Cześć, siemanko, jestem Lego Pirat i dzisiaj zagramy sobie FIFA World, tak. To jest, to jest piąty odcinek już z naszej serii, a więc zaczynamy. Mam taką nadzieję, że tym razem wygram mecz.
Rozgrywki pucharowe rządzą się czasami swoimi prawami.
I co tu dużo gadać, zaczynamy.
W meczach ligowych można stosować różne strategie, ale w pucharach przegrany po prostu odpada.
Tak, to jest właśnie puchar. Tak, gram drugi raz już ten puchar zresztą.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Bo za pierwszym razem nie udało mi się go wygrać, tak.
Czy to wykorzysta?
Ale teraz może pierwsza sytuacja, gol!
Będzie strzelał? Jest pierwsza bramka w tym spotkaniu.
Ależ piękna bramka. Nie ma co się cieszyć, bo to jest... To, to jest easy. Tak, to jest tryb easy. To nie jest very easy, to jest easy.
Pierwszy gol został zdobyty w piątej minucie.
Chyba. Albo very easy. No, nie wiem, ja nie ustalałem tego poziomu. To komputer ustala poziom.
A, był rykoszet i piłka już u przeciwnika.
Ja nie ustalam poziomu, więc nie miejcie do mnie pretensji, jak będę wygrywał bardzo często.
Stracili, ale odzyskali piłkę. Groźnie, ale zdążyli na czas.
To nie ja ustalam poziom, tylko komputer. Ja tu nie mam nic do gadania.
Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Czy szansa? Świetnie się spisał. Jest!
Uuuu, Lodi!
Znakomicie!
Ależ teraz zabłysnął teraz, proszę państwa. I mamy dwa do zera. Ależ bramka znakomita, tak, zdjęcie cyknąłem. Muszę zobaczyć, ja chciałem zagrać najpierw od razu do Lodiego, a on tutaj pół pięknym strzałem zza pola karnego. Zza pola karnego, nie, przepraszam. No może z jedenastu metrów popisał się pięknym strzałem w, w
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
kant słupka, można tak powiedzieć. I piłka wpadła do bramki. Tak, piękna bramka. Jedna z piękniejszych bramek, jakie udało mi się strzelić w tej, w tej Fifie, tak.
Próbował na podanie, ale nie opanował.
Teraz straciłem kontrolę troszkę i oni po raz pierwszy są na mojej, po raz pierwszy są na mojej połowie.
Czeka na nadbiegających kolegów.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Można spokojnie wyprowadzić. Oj, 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 teraz pomylił się
Czy to wykorzysta?
jeden z twardogórzaninów, no ale teraz daleko.
Wymieniają piłkę między sobą.
Nie, daleko.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Jak ja już nieraz coś powiem, to wolę, żeby tego nawet nie powiedział.
Efektownie, wślizgiem chce odebrać piłkę.
Ogólnie nie wiem, czy będę teraz nagrywał parę, parę znowu dni,
Fantastyczna sytuacja!
bo koledzy przyjechali z wakacji i tak.
Świetny odbiór.
Tak, to właśnie y, Zukip i zakup, tak. I będziemy chyba sobie po-, popykać w piłkę albo w coś, bo dawno nie pykaliśmy.
Katastrofalne podanie, łatwa strata.
A więc parę dni mogę nie nagrywać, chyba że wieczorami, tak jak teraz.
Bardzo łatwo przejął je rywal. Piłkę przejmują rywale.
Tak.
Aut na wysokości pola karnego, jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę.
Wieczorami, no dziesiąta godzina, no to jest jeszcze wieczór. To, to jeszcze nie jest noc.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Ale dobra, ja za dużo gadam i przez to tracę piłki.
No szybko się pozbierali, znowu są w posiadaniu piłki.
Tracę piłki i nie udaje mi się akcja. No i kolejna sytuacja, no.
Dobrze, udane, czyste odebranie piłki.
Za dużo gadam. No i teraz może być groźna sytuacja do zdobycia bramki. Bardzo groźnie się teraz robi pod bramką Twardogóry.
Nieporozumienie i strata piłki.
No ale przerwali teraz.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszyć.
Znowu strata, no. Ale dobrze, odbierają z powrotem.
Zatrzymany atak.
I nie ma spalonego.
Czy to wykorzysta?
Rondon! Rondon! I gol Ramirez!
Oddaje strzał. Jest gol!
Piękna bramka Ramireza i mamy trzy do zera. Można powiedzieć drużynowy hat-trick, tak, drużynowy.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry.
No ale ta druga bramka e, Lodina to był majstersztyk. To już był po prostu majstersztyk.
Przejęli piłkę.
Pięknie znowu Rondon urywa się obrońcą.
Czy to wykorzysta?
Biegnie na bramkę Rondon!
Dobrze dograł. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie.
Floccari!
Jest gwizdek sędziego i zobaczymy,
Jaki faul, panie sędzio. Ja tam czyściutko weszłem. Trochę żeś teraz skaleszował, tak jak tutaj Fabix podkreślał w ostatnim meczu, który przegrałem dwa do zera. Tak, Fabix podkreślił, że był sędzia kaleszowaty troszkę. Chińczyk on nie widział za dużo.
czy to wykorzysta. Będzie strzelał? Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki.
Oj, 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 coś tu się dzieje złego. Ramo, jest groźna okazja teraz. Bardzo groźna sytuacja.
Coś niesamowitego, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki.
Aż teraz za nie mówiłem, no proszę państwa. Źle się dzieje, bo już to jest tylko trzy jeden. Tylko.
Strat. Rezultat do przerwy trzy do jednego.
No i dobrze, jest. No chociaż te, ta ostatnia bramka, ta Garwan, ta... Nie, ja myślałem, że on tego nie strzeli, no ale Lodi popisał się piękniejszą bramką. Tu Floccari. Tutaj, przepraszam, Lodi. To nie ten, no właśnie, majstersztyk. W wykonaniu Lodiego. Tak. To był właśnie majstersztyk. No dobrze, zaczynamy drugą połowę spotkania.
No i zaczęło się drugie czterdzieści pięć minut.
Pięknie przejmuje Rondo, no ale stracił bardzo szybko. Marchisio nie przejmuje. Teraz bardzo groźna sytuacja. Nie, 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 przejmują obrońcy, no ale stracili z powrotem. Oj, do, o, czyściutko było, lol, nawet nie spodziewałem się, że to może być czysty wślizg.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Tak.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Ogólnie e, wczoraj był mecz Legia z S C Patrick Athletic.
Próbuje odebrać piłkę w ślizgiem. Ach, szkoda, strata. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie?
Wygrała pięć do zera, no ale i tak nie jestem za Legią, ja wolę, ja Śląs-, jestem za Śląskiem.
Brawo, ładnie podał. Czy to wykorzysta? Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Napiszcie mi, za kim jesteście. Czy za Śląskiem, czy za Legią. Albo za inną drużyną z Ekstraklasy, albo z pierwszej ligi.
Ograł go teraz.
Napiszcie mi w komentarzach.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Rondon!
Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Napiszcie mi w komentarzach, za kim jesteście. Za Legią, za Śląskiem, za Lechem, czy za innym klubem.
Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania.
Tak, ja ogólnie jestem za Śląskiem, tak. Jestem za Śląskiem, jestem całym sercem za Śląskiem.
Burnica. Czy to wykorzysta? No strzela! No strzał brawo!
Przyłożył i bramka! Bramka!
Kamień.
Ależ teraz ostry kąt Floccari! To też jest majstersztyk Floccariego. Ależ teraz majstersztyk Floccariego.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
Ależ teraz zachował zimną krew. Teraz może być bardzo groźna sytuacja.
Ależ niesamowity atak obrońcy. Czy to uderza?
Speroni!
Dobre, dalekie wyjście bramkarza i niebezpieczeństwo zażegnane.
Ło! Już się wystraszyłem, że rzut karny, bo jak są takie głupie gwizdki.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika.
Ładna seria podań, brawo. Czy to wykorzysta?
Floccari!
Szansa!
Gola nie ma.
Nieudany strzał, ale to bez znaczenia. I tak prowadzą. Aj, teraz strata.
Ale takie uderzenie na radar.
Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
Takie już uderzenia dla jaj, żeby oddalić, żeby nie stracić w ogóle już tego prowadzenia.
No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki. Nieudana akcja.
No, stracili niestety.
Mamy statystyki porównawcze. Zobaczmy, który z zespołów oddał więcej strzałów.
No i ja, ja nie wiem kto.
Czy to wykorzysta? Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg.
Dobrze, i puścił Floccariego.
Zespół traci piłkę. To już końcówka tego jednostronnego meczu. Czy to wykorzysta?
Floccari!
Jest szansa?
Floccari!
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Przyłożył, no ale nie trafił.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy, wypadła z boiska.
No i po co te zmiany? Nie lubię takich trenerów.
Będzie zmiana.
Oni już tylko żerują na te zmiany.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
To już jest koniec spotkania, tak mi się wydaje. Nie, żeby nam jeszcze nie strzelili.
I bramkarz wyjaśnia sytuację.
No. No i to jest po meczu.
cztery do jednego.
Widzimy się po krótkim cięciu i będzie następny mecz.
Takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie.
Jesteśmy po krótkim cięciu. Rozpoczynamy drugi mecz. Tak, tak, to jest ćwierćfinał, tak. Tego jednostron... Ten, może, ten, ten przed chwilą był jednostronny mecz, tak.
Proszę Państwa, świetna atmosfera. Turniej wkracza w decydującą fazę. Przed nami ćwierćfinały.
Zobaczymy, co teraz tu się będzie dziać.
Osiem wielkich klubów. Do finału dotrwają tylko najlepsze z nich.
Tak, dotrwają najlepsze, czyli na pewno Twardogóra dotrwa. Już jest wyp-, oj, myślałem, że wypuści.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Ale w poprzedniej fazie też grałem z Boltonem, ale chyba...
Arbiter pozwala grać dalej.
W przeszłym.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
W przeszłym byłem w półfinale i dopiero przegrałem chyba.
Dobrze i przejął.
Albo w finale przegrałem.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Aj, Floccari! Przejął jeszcze raz.
Udanie przejął piłkę na połowie rywala.
Jaki, jaki spalony! To był ślizg, panie sędzio. To nie powinno się w ogóle zaliczyć do spalonego. Nie, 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 nie.
No i teraz go by zostawić na spalonym.
No takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Próbowali zagrać taką kombinacyjną akcję, ale im nie wyszło. Teraz my trochę pokombinujemy z akcją. Rondon!
Czy to wykorzysta?
Rondon, to jest faul! Panie sędzio, to był faul.
Brawo za to wejście.
Nie, nie, nie.
Wykazał się teraz sporym opanowaniem.
Ja tu się, ja, ja tu bym się, ja bym się tu kłócił, ale dobra.
No, nie mogą się przebić.
No z Boltonem to tu będzie ciężko zagrać.
Doskonale zagrał.
O, no właśnie.
Nie udało się.
Bolton ma rewelacyjnych obrońców.
Dobra piłka teraz do kolegi. Dobra okazja.
No ale jeden zero!
Zdobywają pierwszą bramkę.
A, Floccari.
Brawo.
Tak, majstersztyk Floccariego, tak. Już myślałem, że ona nie wpadnie, no a jednak. Czyli trzeba odnotować. Pierwsza bramka zdobyta w, w, szesnastej, czy w jedenastej chyba.
Lee Chung-yong. Dobra wymiana podań.
To trochę kiepsko, bo wtedy żeśmy strzelili w piątej już.
Blisko pole karne, może strzelać.
Druga bramka już była w jedenastej wtedy.
Piłka opuściła pole gry.
Ciężko, ciężko. Mówię, z Boltonem to mi tu była masakra.
Lee Chung-yong próbował, ale nie udało się.
Ale no spokojnie. Jakoś wygramy z Boltonem, taką mam nadzieję, no ale... Yy, teraz spróbujemy strzelić drugą bramkę, żeby już odetchnąć z ulgą.
Czy to wykorzysta? Może być groźnie.
Pięknie, jest druga.
A jaka bramka!
Tak. Marchisio. Nie po to jest kapitanem tego zespołu. Tak, udało się. W końcu się udała ta przewrotka. Już mamy trzydziestą minutę spotkania. Napiszcie mi, czy mam jeszcze, czy mam nagrać drugi odcinek z Sumotori Dreams. To mi napiszcie w komentarzach.
Przechwycili przeciwnicy.
Tak poza tym możecie tylko lajkować i subować, tak.
Są koledzy na wolnych pozycjach.
Tak, możecie lajkować, subować mój kanał oczywiście.
Świetnie zagrał. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
I Floccari na trzy, nie.
Uderza! Obronił, ale piłka na boisku.
Jednak, jednak trzy, nie ma trzy, kurczę, coś, coś mi nie pykło teraz.
Niestety stracił piłkę.
Lodi, tak, ten co się popisał w poprzednim meczu takim pięknym strzałem, tak.
Lee Chung-yong.
On był przed chwilą przy piłce.
Piłka trafia do przeciwników.
Aj, no nie przejmie teraz.
No, ładne zagranie piętą do kolegi.
Lee, tak. Aj, napiszcie mi, czy ma być ta seria z Lola, ale nie wiem, czy będę ją, czy będę nagrywał, bo ogólnie w Lola teraz dawno nie grałem.
Zatrzymany atak.
Tak. Się przyznałem, że rankę nagrałem dopiero. Przegrałem.
Próbuje wślizgiem.
Eee, tak, rankedów nie będę nagrywał. Jak, jakbym nagrywał Lola, to oczywiście mówię, że od razu rankedów nie będę nagrywał.
Przejęli piłkę. Niestety nic z tego nie wyszło.
Chociaż rankedy?
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
No może. O ile będę Lola nagrywał, będę nag- może nagrywał tak.
Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera.
Koniec pierwszej połowy. Tak cztery minuty nam trwała ta połowa. Spokojnie. dwa zero, no spokojnie jedziemy do półfinału.
Zapraszam na drugą połowę meczu.
Oj, strata, Rondon straci, no ale myślałem, że odzyska, no.
Dobrze, teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
Ależ jest zmęczony. Najwyraźniej powinien go ktoś zmienić.
To. Jest zmęczony.
Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle.
Aha. No dobra. Ramirez jest troszeczkę zmęczony, ale to nie ten Ramirez, co myślicie.
Piłkę przejmują rywale.
Piękne podanie i czy to wykorzystają? Nie. Szkoda tej sytuacji. Mogła być piękna sytuacja, no to teraz!
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Druga szansa!
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Aj, teraz przestrzelił.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja.
Ja tu na razie nikogo nie zmieniam, więc spokojnie gramy, panowie, spokojnie.
Musi coś zmienić wkrótce osiemdziesiątce tego pojedynku.
Panowie i panie oczywiście, jak, jak oglądają. Więc spokojnie gramy.
Strata i przy piłce rywale.
Teraz trzeba poczekać, poczekać trzeba. Może trochę więcej partnerów.
Czy to wykorzysta?
I Ramirez jeszcze gol.
Jest szansa. O la la, jaka bramka! Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Tak, jest trzydzieści minut meczowych do końca.
Lee Chung-yong.
Lee Chung-yong, Lee Chung-yong. Nie, dobija mnie to nazwisko, przepraszam, będę się z niego przez cały mecz nabijał, no.
Dobra interwencja obrony.
Ale teraz mogło być to... Mógł być ukarany czerwony... O, Lee Chung-yong, Lee Chung-yong. <laughs> Nie, ja, ja się z niego robię po prostu.
Stracili piłkę.
Tak, i kontra, no pokazałbyś się któryś...
Przyjął i odgrywa z powrotem.
Oczywiście z napastników, nikt się nie pokaże, nie? Piękne zagranie, John! Dojdzie John! Dochodzi John! Marchisio, ręka!
Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Ręka tam była! Panie sędzio, tam była ręka.
No i za moment zaczną grę z rzutu rożnego.
Oglądałem powtórkę, czy tam była ręka. Tak, tam była ręka! Panie sędzio, tam powinien być karny.
Trener zdecydował się na wymianę zawodnika.
Skutecznie, choć
Ależ wolej! Chyba są zbyt pewni siebie.
Szkoda.
Prowadzą, nie wykorzystali kolejnej akcji.
Szybciej, szybciej, bo czasu nie mam już nagrywać, więc...
Spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez oba zespoły.
Nie gra szybciej ten bramkarz. Bogdan. Dawaj szybciej, Bogdan. <laughs> Jakie nazwisko, Bogdan.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
No i teraz, to jest ta sytuacja Floccari.
No teraz mają szansę.
Ojej, nie.
Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Przejmuje na skrzydle. No i mamy stratę piłki.
Ajajaj, no.
Ej, to mu zupełnie nie wyszło. Trener decyduje się na zmianę.
Tak, zdjęcie, to ciachnąłem, tak oczywiście. Zdjęcie znowu jeszcze. Floccari pięknie kiwa. <laughs> Bogdan, szybciej. Streszczaj kapcia, Bogdan. Bo czasu nie mam, Bogdan.
Ale interwencja i decyzja sędziego.
Eee. Co?
Czekamy.
I kontra, kontra. Oj, źle, źle, źle.
Szkoda, że czy to wykorzysta? Szansa! Brawo! Gol!
To ostatnie minuty, za dużo lightu im zostawiam, tak. Może jeszcze mamy rzut rożny.
I będą mieli rzut rożny. Szansa po strzale głową. Nieudana próba podwyższenia rezultatu.
Już widziałem ją piłkę w siatce, już widziałem tą piłkę w siatce, no ale szkoda.
Było bardzo groźnie po tym rzucie rożnym. Widać, że to jest przygotowane.
Tak, to jest bardzo przygotowane, ja to na, ćwiczę na treningach.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Gdzie? Oj, nie, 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 tam nie było spalonego. Nie będę się kłócił z sędzią, no ale ja bym odgwizdał co innego, tam była ręka w polu karnym, by było cztery zero.
Doskonale zagrał.
Już by tej bramki nie było dla nich.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
No cztery jeden. jeden trzy jeden.
Znowu świetnie odebrał piłkę, jest dzisiaj nie do przejścia.
Oj ludzie!
No i udało się odzyskać piłkę.
Wystarczy, że się popełni jeden głupi błąd. To może... No i po meczu!
Wygrali ćwierćfinał i celują w puchar.
Tak! Wygraliśmy ćwierćfinał i jutro nagram półfinał i finał, tak.
Pasjonująca walka już zakończona. Aż wierzyć się nie chce, że to już koniec tego spotkania.
No to muszę już się z wami żegnać.
Moglibyśmy patrzeć i patrzeć, no i delektować się ich grą.
Komentujcie, subujcie mnie, lajkujcie mi te odcinki.
Szkoda tylko pożegnać się z Państwem, a więc dobrej nocy.
Będę wam bardzo wdzięczny za łapki w górę. No to na razie i cześć, siemanko.
Komentował ten mecz Dariusz Zakowski.